Piszą do mnie, pytają, co jest, co robisz? Hejka, siemaneczko, może gdzieś skoczymy coś, jakiś hoc, albo może WoWik? Kurwa, nie mam czasu, zarobiony jestem, rozumiesz? Ja robię stream, ja mam plany. Aaaa! Życie narobiło mi lip. Byłem dziś w domu, oglądałem movie. Dla mnie to film, dla ciebie to kto gra z kim. I pisze mi Pete, Pete. Pisze mi Pete, Pete. Czy mam ochotę na Wowa zara? Najlepiej teraz, bo wbija levelik. Wbija levelik. Totalny chill jest, chill jest. Czuję padlinę w tym. Poczekaj chwilę, teraz nie mogę, bo muszę prowadzić ten stream. Ten stream. Totalny chill out, level ci jutro powbijam. Wyjątek to jutro, bo full mam terminarz, a w piątek mam streamka. Kurwa to jutro premiera. Ta jedna dobra giera. To drugi rekin przegania gierki na brzegi, tym razem wychodzi dobra giera. V S mówi przerwa. Chwila, jak koniki piękna jest ta chwila, to pora ustawić licznik. Żegnam się i zaraz wracam. Stream płynie, płynie, a ty typie, typie bana masz. Typie, typie bana masz, na czacie już nice. Stream płynie, płynie, a ty typie, typie bana masz. Typie, typie bana masz, na czacie jest nice. Stream płynie, płynie, a ty typie, typie bana masz. Typie, typie bana masz, na czacie już nice. Stream płynie, płynie, a ty typie, typie bana masz. Typie, typie bana masz, na czacie jest nice. W przyszłym tygodniu to mało streamów, ziomuś, dwa streamy mam, dwa streamy mam. Liczę na odbiór, dwa dłuższe trochu, to nie kity man, kity man, kity man. Potem spierdalam stąd z chaty, miasto wychillouty, z chibi to pewnie kebaby. Primark, wanna i wino i gramy. Lity plan, ogarnij. Se Uberkiem, se Uberkiem, parę dni potem lecę do Londynu. Gdzie? To wymiatam jest cool, pomysłów full, nagrywka szybko, niczym piorun. I po trochu ładuję batery tu. Miasto zegaru, rzeki i paru mostów. Lubię klasycznie rozjebać po prostu. Big Ben. Się potem dołuj. Rozdaję na selfie Sebana. Zerknij na mój Instagram. Fame na Insta jest martwy. Co się smucisz? Mnie to nie martwi. O kurwa. Bit nie mój, choć przecież z widzów prawie nikt nie ogarnia. Nazwą mnie potem Q K, analfabeci problemy z nikiem ogarniaj. Ogarniaj. Kupię parę Jordanów and One'ów kompletnie bez planu, bo mam wolny weekend. Jak będą nas pytać na bibie czy winko czy likier, to my wolny łychę. Łycha stream, ty, pozytywny chwale. W takich momentach pozytywny power, że sam bym przekrzyczał tu widzów. A! Kończy się licznik, zaczyna streamek, wyjdzie, że nagram coś bangerów. Życie to życie, raz wolno, raz wolniej, spokojnie pobujam się mountem po wowie. Gdzie? Racja to samo przyjdzie. Czas daj mi do piątku, uspokajam ich. Na razie to stepciu trzym się, lecę z kumplami, z instami.
Już odwala mi. Lecę tam po ten jeden level. Jebnąć jeden level. Jeden jebnąć level. I to jest właśnie clever. Lecę jebnąć jeden level. Jebnąć jeden level. Jeden level. Stream płynie, płynie, a ty typie, typie bana masz. Typie, typie bana masz, na czacie już nice. Stream płynie, płynie, a ty typie, typie bana masz. Typie, typie bana masz, na czacie jest nice. Stream płynie, płynie, a ty typie, typie bana masz. Typie, typie bana masz, na czacie już nice. Stream płynie, płynie, a ty typie, typie bana masz. Typie, typie bana masz, na czacie jest nice.